Siemanko, dzisiaj wam pokażę mój serwer Hamachi. Na razie jest on w budowie, gdyż będzie gotowy, będzie whitelista włączona i będzie można na niego wbijać. Więc tak, chodźmy na spawn. I tak, podam mojego Skype'a i będzie tam można napisać, kogo dodać do whitelisty i w ogóle. I tak, zaczynamy od początku. Witaj na serwerze KoksCraft. Lepiej odłóż itemki do skrzyni. Czeka cię skok przeznaczenia. Życzymy miłej gry. Więc tu skacz, wskazówka, nie trzymaj W. Mi się udało. Tutaj jest info będzie. I to na razie na tyle. Będą kolejne odcinki z prezentacji serwera, więc subskrybujcie, komentujcie i łapujcie.